O co w tym wszystkim chodzi? Bo ja mam trochę kryptowalut,
Widzieliśmy.
Dawaj.
ale nie wiem, o co w tym chodzi. I wiem, że to jest jakby z mojej strony, no nie chcę powiedzieć nieprofesjonalne, to za duże słowo, no ale trochę wychodzę na takiego, na takiego durnia, który zajmuje się czymś, o czym nie ma pojęcia. I, a generalnie zasada jest taka, żeby raczej tego nie robić. A tutaj dałem się namówić, kup sobie takie, takie i takie kryptowaluty, nie straci. Rzeczywiście na razie to rośnie, ale ja nie wiem, co ja mam. Nie wiem.
To zacznijmy od tego, co masz, bo wrzuciłeś screena na Twittera z twoim portfolio.
No.
Jakbyś mógł przypomnieć. Pamiętam, że było tam B N B, jest Bitcoin, jest Ether, Ethereum,
No. Jest Bitcoin, jest Ethereum, jest Cardano, tak, jest Litecoin
A D A, Cardano. Zgadza się. Okej.
No bardzo dobrze.
Okay. To Adrian już jest zadowolony.
Tak.
i poczekaj, aż wejdę w swój portfel.
Ale no...
Jeszcze jest piąta waluta, już ci mówię, już ci mówię. Ja to przecież ciągle sprawdzam, bo to tak szybko się zmienia, że to jest moje ulubione hobby, sprawdzać.
Okej. A jak często sprawdzasz stan swojego portfela?
Co, co pięć minut.
Wiesz co, tak z trzy razy dziennie.
Okej, dobra. To zdrowo.
Jeszcze mam coś, co ma skrót B N B.
Czyli ten Binance.
To jest Binance, Binance Coin.
No spoko.
Okej.
Spoko.
Czyli to jest portfel amatora, czy w miarę okej?
A, a jak masz to procentowo rozdzielone?
Procentowo już ci mówię.
O.
Eee, już ci mówię, jak mam procentowo rozdzielone.
Generalnie jak zobaczyłem twój portfel...
Ethereum mam trzydzieści osiem procent.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ethereum.
Ethereum, przepraszam. Ethereum mam...
Ether, chyba że masz Eterneum i to jest jakiś gruby scam, to sobie cię wyrolowali.
Nie, nie, E T, E T H. E T H mam trzydzieści osiem procent.
E T H, no.
Bitcoin to jest dwadzieścia dziewięć procent.
Okej.
A D A to jest dwadzieścia procent.
Okej.
B N B to jest osiem procent.
Okej.
No i to piąte to jest cztery procent.
A Litecoin?
No to, to właśnie to piąte, Litecoin, cztery procent.
Cztery.
A teraz drugie kluczowe pytanie. Kiedy zakupiłeś to portfolio? Jakie masz wejście?
W lutym?
Okej.
Okej.
Coś takiego.
To masz dobre wejście. Nie, no to, to, to jest jakby, jeżeli kupiłeś w lutym, no to to są bardzo dobre momenty wejścia, bo na każdej z tych kryptowalut jesteś zarobiony.